Ostatni mecz w Kronie. To on był ułożony, kurwa, na cztery. Piłka tylko w sufit, kurwa, nie, no oni Oni specjalnie, bo kurwa przeciwko wam grali, nie przeciwko nam, tylko przeciwko wam.
Widzioro, widzioro. Na remis. No.
Tylko żeście byli gdzieś indziej, później dojechali. No. Spalony! Zatoka nie powstała rok temu, no też stara.
Moja?
Tak,
Mi się podoba. Spokojnie.
To się kiedyś może zmienić też, bo młody
No jedź, jedź.
Widzisz, zobacz, widzisz.
Do mnie do obrażki Słyszałeś?
Dobrze, bardzo
Do tyłu, do tyłu.
Do tego tak.
Bardzo dobrze, pięknie. Bardzo dobrze.
Takie remis zaraz będą się...
Się dzieje?
A gdzie wpływa zatoka, baranie? Jedziesz!
I, i, i tu patrz.
A, i kosa poleci pan.
Wyjdź go, kurwa! Kurwa!
Dobrze, kurwa, wypierdol go w pizdu. Jeszcze jedna i spierdalaj.
Ale właśnie zawodnik powinien, że piłkę ma i...
Daj! Kurwa! Bałtyk! Do klanu pedale! Dobrze idzie! Jedziesz!
Ej, kurwa, te łokcie to mógłby pedał trzymać sobie.
Ej!
Pięknie! To mi się podoba!
Jebij się w łeb!
Komiś plastera.
Zdejmują.
Szalone, tak?
Ja jedno słyszałem. To flagi może tam teraz już czternaście
Idź, dojdź.
No nie w środku. Chuja!
Gramy.
Jedź, jedź. Kurwa na pewno będzie. Jedziesz! Spokojnie, dobrze.
Lewa! Skrzydło! Ale tak Plecy!
To niech da piłką do środka. Kurwa, co robi?
Lata, lata gry, no.
Palony!
Jedź, uciekaj.
Strzelaj, strzelaj! Strzelaj! Michał, strzelaj!
No! No!
Strzelaj!
Bałtyk Gdynia! Bałtyk Gdynia! Bałtyk Gdynia! Bałtyk Gdynia! Bałtyk Gdynia! Bałtyk Gdynia!
Strzelaj, strzelaj! Strzelaj! Michał, strzelaj!
No!
No! Strzelaj!
Piłkę! Oddaj piłkę!
Kamera! Michał Kamera! Michał Kamera! Michał Kamera! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Ole, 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 ola! I tylko Dzieci do domu! Ole, ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia! Daj! Ole, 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 ola! I tylko Bałtyk, Bałtyczek Gdynia!
Koniec!
Halo?
Koniec. czterdzieści osiem.
Sędzia zegarek.
Koniec.
Bałtyk Gdynia! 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 Dzieci do domu! Był, będzie, jest! Bałtyk S K S! Był, będzie, jest! Bałtyk S K S! Był!
Dziękujemy! Dziękujemy! Dziękujemy!
Dziękujemy! Dziękujemy!
Bałtyk! Bałtyk! Bałtyk, Bałtyk, Bałtyk!
Oczywiście, że S K S! Liderem jest! Liderem jest! Oczywiście, że S K S!
Zgubił punkty do tej pory w dwóch spotkaniach, ale w zeszłym sezonie poległ w Pucku aż zero do pięciu. Tym razem Bałtyk od początku postawił na atak. Już w pierwszych pięciu minutach Gdynianie mieli dwie znakomite szanse na objęcie prowadzenia. Najpierw z rzutu wolnego minimalnie chybił Wojciech Pięta, a po chwili sytuacji sam na sam nie wykorzystał Kudyba. Ofensywna gra Bałtyku przyniosła efekt w dwudziestej czwartej minucie, kiedy to precyzyjnym strzałem z siedemnastu metrów popisał się Łukasz Nadolny. Bramka najwyraźniej uśpiła gości, bo już po dwóch minutach Zatoka doprowadziła do wyrównania. Sytuacji sam na sam nie zmarnował wychowanek Bałtyku Damian Pek. Później gra wyraźnie się zaostrzyła i zaczęło się obustronne polowanie na kości. Spory w tym udział sędziego, który pozwalał na wiele zawodnikom, a po kartki sięgał niezwykle oszczędnie. Na emocje typowo piłkarskie trzeba było czekać aż do osiemdziesiątej piątej minuty, kiedy to rezerwowy Robert Szudrowicz strzelił, jak się później okazało, zwycięskiego gola dla Bałtyku. Zatoka Puck, Bałtyk Gdynia jeden do dwóch, Paweł Formela, Radio Gdańsk.
To nie musi być.